Pomysłodawcą są członkowie Stowarzyszenia Przymierze imieniem Opata Bernarda Rosy i Stowarzyszenie Granica, członkowie, którzy namówili nas do, do złożenia projektu w ramach akcji Działaj Lokalnie. Naszym przewodnikiem turystyczno-historycznym jest pan Paweł Kasprzyk, nauczyciel historii w gimnazjum w Lubawce, który no, bardzo wiele cennych uwag nam przekazuje, których do tej pory no, nie dostrzegaliśmy. Planujemy na początek cztery wycieczki. Dzisiaj pierwsza do Głazów Krasnoludków, następna będzie w drugiej połowie lipca do Krzeszowa i Betlejem, trzecia w sierpniu do Opawy, Zaclerza i czwarta na koniec cyklu do Skał Adrszpaskich. W każdej z wypraw może wziąć udział każdy, kto nie boi się roweru i jest w stanie przejechać na nim około czterdzieści kilometrów. Będzie piknik, poczęstunek, kiełbaski z grilla, ciasto, słodkie bułki, woda, także głodny nikt nie będzie.